Cześć, witajcie, tu z tej strony Sonic tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kropka p l i zapraszam Was do kolejnego już dzisiaj unboxingu. Taka do mnie paczuszka przybyła, długo jechała, więc musimy ją tutaj otworzyć. Musimy ją otworzyć i zapoznać się z jej treścią. Będzie to nietypowy unboxing, ponieważ nie pokazuję tutaj żadnej gry, a raczej nowy sprzęt, który chciałem sobie tutaj już odrobinę, powiem szczerze, zupgrade'ować sobie to, co mam, czyli powiedzmy właśnie um, telefon i między innymi właśnie już Wam pokazuję, jaki telefon otrzymałem. Oczywiście tytuł będziecie mieli. W tytuł, tytuł będzie, <laughs> będzie, tytuł będzie podany, może tak. Niech to tak zabrzmi. Po prostu chcę Wam tylko pokazać, co tutaj mam. Uważam, że jest co pokazywać, bo już zastanawiałem się nad wymianą telefonu od dawna, jak już mój zaczynał się pomału sypać. Jest z nim ok, tylko że powiem szczerze, że bateria naprawdę jest w bardzo niefajnym stanie. Adapter do ładowania, fajna sprawa, przyda się zawsze gdzieś tam. I słuchajcie, jest to jeden z najnowszych modeli, oczywiście średniej klasy. Jest to najnowszy model średniej klasy. Przed Wami jest to Xiaomi Redmi Note siedem, mój nowy nabytek, tak, w kolorze niebieskim, cztery giga ramu, sześćdziesiąt cztery w środku. Wiem, że są lepsze modele, że jest sześć giga ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci. Wiem, że są jeszcze inne telefony w podobnej cenie bądź odrobinę droższe i są lepsze, ale postanowiłem, że jednak wezmę ten jeden z nowszych, bo mi bardzo się spodobał, jak zobaczyłem ogólne specyfikacje i generalnie właśnie mm, też opinie wstępne. Najpierw telefon oczywiście pojawił się w Chinach, no bo w Chinach Xiaomi ma swoją główną siedzibę, więc tutaj sądzę, że wybór telefonu jest nie bez powodu właśnie taki. A z Huawei'a, powiem wam szczerze, zrezygnowałem. Cena co do jakości i do wewnątrz, we, wnętrzności niezbyt bardzo mi odpowiadała z tych nowszych modeli telefonu, więc raczej nie, odpada. Tu nie chodzi o to, że ta afera z Huawei'em się pojawiła, to nie o to chodzi. I tak oni na tym zarabiają, powiem szczerze. Odpakujmy sobie. Po prostu wybrałem. Dowiad- dowiadywałem się zresztą w poprzedniej pracy, że Xiaomi coraz lepiej radzi sobie z telefonami, mają bardzo dobrą markę. Postanowiłem sobie to oczywiście tak tutaj wziąć ten telefon po prostu. Co w zestawie otrzymujemy? Tutaj oczywiście instrukcja i plecki tylne. Bardzo mi się to przyda. Tak, bardzo fajny motyw, więc mi to bardzo odpowiada. Zobaczmy sobie tą nową, najnowszą nowość. Proszę bardzo. Tak wygląda ten telefon. Dosyć schludnie. Jest praktycznie bezramkowy, co pozwala nam na, co pozwala nam na lepsze oglądanie mimo wszystko. Te ramki co prawda mi w moim Huawei'u nie, nie przeszkadzały. Zaraz Wam pokażę mój dotychczasowy telefon. Także bardzo fajnie świeci. Chciałem sobie tylko po prostu tutaj coś zobaczyć. Tak jest, bardzo ładny tył. Tutaj panel dotykowy na palce, na kciuka, żeby odblokować sobie szybciej telefon. Tutaj Xiaomi troszeczkę popełniło błąd, bo pokazuje nam, że jest, siemanko, że jest czterdzieści osiem megapikseli aparat, a to się okazuje być nieprawdą, bo w rzeczywistości jest to dwanaście megapikselowy, tylko że tutaj telefon łączy w sobie te większe piksele. cztery piksele łączy w jedno i po prostu mo-, mniej więcej, nie wiem, czy jest w stanie w ogóle ten aparat mieć te przykładowo właśnie te czterdzieści osiem megapikseli. No tutaj słyszałem, że jednak nie do końca jest to prawda. Dobra, słuchajcie, na razie sobie to tutaj położę. Zobaczymy jeszcze zawartość, co my tutaj mamy. Więc tak, mamy typową ładowarkę. Tutaj jest pod wejście zupełnie inne, więc na szczęście mam tutaj adapter i ja sobie go zobaczę. W europejskiej typowej wtyczce <laughs> ja trochę mam przekombinowaną, bo słuchajcie, ona nie jest z, ona nie będzie z, to jest inny rodzaj wtyczki, tak? Ona nie jest na Europę generalnie, no ale widzę, że to jest wersja globalna, więc no cóż, tak. Tego rodzaju wtyczkę mam nieco podejrzaną, więc ja się zastanawiam, głowiłem się nad tym, jak to tutaj wszystko popodłączać. Wystarczy, że po prostu wysuniecie sobie w moim wypadku ten dzyndzel do góry i wkładamy sobie tak, nie? Także ja się tutaj głowiłem. Największym plusem tego telefonu, oprócz niektórych parametrów, o których zaraz jeszcze sobie na chwilę powiemy, jest ładowarka typu U S B C. W końcu w telefonach tej średniej klasy Ze średniej półki. Średnia półka nie znaczy gorszą, bo to nieprawda. W końcu możemy sobie ładować niezależnie z której strony i w miarę szybko. Tutaj nie ma akurat tego ładowania dosyć szybkiego, które Xiaomi reklamuje, ale już chyba nic więcej nie znajdę. Nie, słuchawek nie ma nigdzie, zrezygnowali z tego. No przynajmniej jeszcze w niektórych modelach można, powiedzmy, domyślać się, e, że gdzieś tam jeszcze słuchawki się znajdą, no ale nie zawsze, słuchajcie. Dobra, ja sobie zobaczę tylko instrukcję. Jest jej bardzo niedużo, jeśli chodzi o dzisiejsze telefony, bo to wiecie, jak to wygląda. Generalnie jakaś książeczka, broszurka powinna się znaleźć. I poza tym dziwnie sklejone w środku. O! Bardzo mimo to się cieszę, że ten telefon do mnie w końcu trafił, bo bardzo byłem nim zainteresowany praktycznie od momentu, kiedy zapowiedzieli go. Yy, I żadnego droższego nie chciałem brać. Zapłaciłem za niego dziewięćset siedemnaście złotych. Oczywiście wysyłka była troszeczkę um, przedłużona, bo nie zamawiałem z Polski, tylko skądś indziej. Więc no, musiałem trochę poczekać, ale myślę, że naprawdę warto było. Musimy aż to sobie sprawdzić. Włączę sobie mój nowy telefon. Możemy go sobie wstępnie uruchomić. O ile dam radę w ogóle. O, dobra. Słuchajcie, może spróbuję sobie zdjąć, zdjąć folię. Xiaomi już tak w telefonach się rozwinęło, że oni chcą być już tacy, no, koło tych najlepszych. O, pięknie się prezentuje. Będę musiał sobie jeszcze futerał do niego dobrać. Oczywiście będę szukał jak najbardziej. Tak. E, M I U I dziesięć. Zobaczymy, czy jest język polski. Jest na szczęście, więc bardzo mi to odpowiada. Oczywiście dalej. Wybierz swój region. Tutaj chyba nie ma folii, słuchajcie. Jeszcze się tylko upewnię, nie ma folii. Nie została dołączona nawet. Szkoda. Cóż, telefon praktycznie bezramkowy. Jest bardzo niewielka ramka, ale i tak jest, um, tak jest bardzo schludny. Tutaj na razie sobie pomijam. Jedziemy. Karty SIM na razie tutaj nie mam. Właśnie do końca nie wiem, e, czy tu będzie nano SIM, czy ja w ogóle wycinałem, e, wycinałem kartę. Więc tu będę musiał... E, no właśnie. A zresztą będzie można to sobie zawsze... Dobra, spróbuję sobie Spróbuję sobie dodać odcisk palca z tyłu. Ok. Mój telefon już rozpozna to wszystko. Mhm. Na razie domyślny, będę sobie później oznaczał wczytywanie aplikacji i słuchajcie, udało się ustawić. Bardzo się cieszę z nowego nabytku, będzie mi bardzo e, długo służył e, teraz, no to już na pewno nie będę tutaj na niego <laughs> specjalnie narzekał. Dostosuję jego pod moje e, oczywiście e, wymogi, wymagania i, i naprawdę, zwłaszcza, że tu kolor no jest fajny, tak, jest fajny, fajnie się błyszczy, nie jest taki jednolity. Sobie go od razu tutaj do środka włożę. Jeszcze będę kombinował, mówię, futerał. Postaram się na razie z niego jeszcze nie korzystać, bo muszę się upewnić z tą kartą SIM, jaki ja mam rodzaj, czy mam micro SIM, czy mam nano SIM, bo ja już tego nie ogarniam. O, więc o, tak to się prezentuje. No, ja to sobie wszystko poustawiam, także fajnie, że jest po polsku, bo się zamartwiałem, że może nie być, ale już nie te czasy, kiedy Polska jest całkowicie w dupie. Małe porównanie telefonów na koniec. To jest mój dotychczasowy telefon, tak? Jeszcze jakaś wiadomość na YouTubie. Oglądajcie i patrzcie. Zobaczymy sobie porównanie. No jest, jest dosyć duże, nie? Trzy lata różnicy pomiędzy tymi telefonami, nie? A jaka jest różnica? Nie dość, że ekran jest nieco większy, to w ogóle rozmiarowo, no nie ma sobie równych, tak? No, Xiaomi jest tutaj ee, większe. Minimalnie, kurde, z tymi telefonami. Minimalnie, ja wiem, który jest grubszy. Nie wiem, chyba trochę Xiaomi jest delikatnie grubszy. Oj, moment. Czekajcie, zrobimy nowym, nowym sposobem. O, dobra, działa. <laughs> Jakoś działa. E, co ja chciałem? Chciałem sobie, jeszcze tutaj na pożegnanie, ustawić sobie tą y, nawigację, bo mi nie pasuje w tej kolejności. Nie pamiętam, jak to się robiło tutaj do końca. Mm, muszę to, mówię, muszę to sobie przypomnieć.
Także bardzo się cieszę z tego telefonu. Jest bardzo mocny procesorek ośmiordzeniowy Snapdragon sześćset sześćdziesiąt chyba, czy sześćset sześćdziesiąt pięć? Kurde, ja już się na tych modelach nie, sześćset sześćdziesiąt. Jeden z tych nowszych, oczywiście nie najnowszy, ale słuchajcie, ja na to nie patrzę. Mam to po prostu gdzieś. O, właśnie o to mi chodziło. Zmień, zamień miejscami przyciski. Coś takiego. I, I w takiej kolejności jest mi bardzo wygodnie. Bardzo się cieszę z tego telefonu. Bardzo fajny kolor. Nie wiem, czy męski, nie wiem, czy jakiś inny. Gdzieś to mam, mi się podoba. Jest taki ładny gradient i najważniejsze, że jest. Także yy, oj, przyzwyczajenie. Muszę się przyzwyczaić, mówię, to jest kwestia czasu. E, I jeszcze zostanie nam pamięć, bo tak jak wiemy doskonale, pamięć wewnętrzna potrafi być zabrana odrobinę, ale nie jest tak źle, pięćdziesiąt dwa giga. Mam jeszcze kartę trzydzieści dwa, pewnie kupię za jakiś czas większą, ale mimo wszystko wystarczy i, i jest spoko. Dobra. Bardzo Was pozdrawiam, dziękuję oczywiście za uwagę, co sądzicie o moim wyborze. Mogłem coś lepszego pewnie kupić, ale i tak e, powiem Wam, nie zwracam na to szczególnej uwagi. E, to jest tylko tak naprawdę telefon, e, to moja, albo już nie, nie będę tutaj tego kładł. To jest e, kwestia moja tak naprawdę i no nie wiem. Możecie wyrazić swoje zdanie, ale też pamiętajcie, że to jest tylko e, rzecz osobista na tyle. Tak, każdy sobie wybierze, jaki telefon mu się podoba, a mi się właśnie spodobał e, ten. Więc mimo wszystko dziękuję za uwagę, pozdrawiam bardzo serdecznie, no i do zobaczenia.